I chyba odbiło, nigdy nic nie spieprzyliśmy. Nie wierzę, udało się. Teraz pójdzie jak po maśle. Łatwiej się jedzie. Od razu lepiej ciągnie lżej. Po asfalcie. Zatrzymaj się, wyłącz silnik, bo nie słyszę. Gdzie jesteś? Pieprzona jebana fura. Spokojnie, stary. Włącz opcję parkowania. Masz włączoną jazdę, Riki. Wal się nie czaj, jak ta kupa złomu działa. Nie wierzę, znowu wszystko spieprzyliście. Chłopaki, nie chcę niepotrzebnie panikować, ale chyba mamy mały problem. To się stało, hol się zerwał. Co kurde faja? Chłopaki, nie mam hamulców! Hamuj skrzynią biegów! A debilizm przecież nic nie zrobiliśmy. Myślałem, że przyjdzie mało ludzi, a były tłumy. Normalnie aż mi szczena upadła. Nie wiem, gdzie Trevor i Corey rozdali ulotki, ale przyszło wylansowane towarzysko. Regularny klubik w naszej dzielnicy J Rock z brygadą prezentują swój wypasiony klub. Sklejacie akcje, Zapraszamy, ale selekcja będzie normalnie ostra. Dzisiaj otwieramy. Julian pierwszy zauważył, ale ja też czułem, że coś się niechalo. Przyszli sami kolesie. Ładniutcy tacy, pachnący, klejcie akcję? Jedyną panną była Sara. Chłopaki, powiedzcie mi tylko jedno Gdzie rozdaliście ulotki? W takim jednym nowym, nowym klubie. Jak się ten klub nazywa? Zaraz pusta szafa. Pusta szafa? I na nic nie wpadliście? Tak, to był naprawdę dobry wyścig. Mieliśmy tempo. Na początku stoczyliśmy ciekawą walkę z Maxem. Pod koniec było bardzo, bardzo ciężko, kiedy walczyłem z tym pedałem. A może jestem gejem? Jezu, jestem gejem.